Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z filmem o najlepszych dystopiach. Korzystając trochę z tego, a może bardziej inspirując się tym, że kilka dni temu ukazał się najnowszy tom Igrzysk Śmierci, czyli Wschód Słońca w dniu dożynek. Mam problem z tym tytułem, ale już chyba go umiem. To pomyślałyśmy sobie, że pogadamy w ogóle o dystopiach jako takich i pokażemy Wam kilka, naszym zdaniem, wartych książek waszej uwagi. Trochę młodzieżowych, trochę niemłodzieżowych, także mamy nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Pogadamy też może w ogóle trochę jako o dystopii, jako o temacie szerszym. I to tyle słowem wstępu i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Definicja dystopii według Wikipedii <laughs> to utwór fabularny z dziedziny literatury fantastyczno-naukowej na zdrowie Frytka, który ukazuje czarną wizję przyszłości, wewnętrznie spójną i wynikającą z krytycznej obserwacji otaczającej autora sytuacji społecznej.
No.
I to jest dystopia. Dystopia to jest, mam wrażenie, trochę taki płynny gatunek i dla niektórych coś, co jest dystopią, może nie do końca być dystopią, wiecie. Także my tutaj brałyśmy bardziej książki, znaczy dystopijne, ale jeżeli nie będziecie się zgadzać z nami pod tytułem, że na przykład nie będziecie myśleć, że dana książka jest dystopią, to oczywiście dajcie nam znać. My się też trochę kierowałyśmy takim klimatem, jak to się czyta. Czy to się czyta tak, że masz poczucie dystopijne? Może skoro zaczęłyśmy tutaj od inspiracji Igrzyskami Śmierci, to może o Igrzyskach Śmierci, kochanie.
Tak.
E, bo my również wpadłyśmy od kilku dni w to szaleństwo igrzyskowe.
To prawda.
<laughs> E, więc też e, i Tola ma ochotę na reread, ja aktualnie jestem w trakcie wschodu dnia e, w dożynki.
Czyli nie czytałaś y, całej serii?
Je- jestem w połowie.
Ale nie czytałaś całej serii od początku.
Nie robiłam rereadu?
Samej. No, no, no.
E, nie, nie robiłam rereadu. E, natomiast na pewno będę chciała zrobić rewatch wszystkich filmów. To też się z Tolą właśnie tak umawiamy.
Mhm. To umówiłyśmy się.
E, ja widziałam wczoraj na twoim update'cie, który montowałam do vloga, że chcesz zrobić reread całej serii.
Tak.
I przeczytać balladę i przeczytać dożynki.
Tak, tak. Nie wiem w jakiej kolejności jeszcze.
Super.
No bo ballada dzieje się i dożynki w sumie też dzieją się przed samymi Igrzyskami Śmierci, więc to są prequele.
Mhm. No bo tu właśnie, jeżeli jakimś cudem ominęła Was ta sytuacja, no to tak. Teoretycznie, jeżeli chcielibyście czytać to, w jakiej kolejności się dzieją wydarzenia, no to ballada jest pierwsza, potem Wschód, a dopiero potem jest główna trylogia. E, no to może z, tak na podsumowanie, bo tutaj nie ma co się za bardzo rozwodzić. Igrzyska Śmierci każdy zna. Ja mogę Wam tylko powiedzieć, że dla mnie ballada była bardzo, bardzo dużym zaskoczeniem i bardzo, bardzo mi się podobała. Film dużo mniej, bo uważam, że w filmie zgubiono kilka bardzo ważnych <laughs> elementów tej historii. Natomiast uważam, że ta książka była naprawdę świetna i jak na to, że bardzo często mam wrażenie, że takie wracanie do historii po wielu latach się nie udaje, albo widać, że to jest taki, wiecie, no tylko typowy skok na kasę, tak tutaj to naprawdę miało bardzo dużą wartość dodaną do świata.
Skok na kasę.
I Wschód Słońca, którego nadal jeszcze nie skończyłam, ale jestem właśnie w połowie, również wydaje się być na tym samym fantastycznym poziomie. Ja jestem pewna, że Tobie też się spodobają. A jeżeli miałabyś Ty powiedzieć swój ulubiony tom?
Um, to chyba pierwszy.
Okej.
Film mój ulubiony to drugi, ale to chyba pierwszy.
Okej. Okay. Jeśli o mnie chodzi, to i film, i książka tom drugi, ale to jest chyba taki bardzo popularny wybór, bo mam wrażenie, że wszystkich w Pierścieniu Ognia e, książka jest ulubiona. Natomiast te są naprawdę bardzo potężne też, jeśli chodzi o takie dodatki do serii.
Ja generalnie czytałam Igrzyska Śmierci, jak miałam jakieś jedenaście lat, więc nie dość, że mało z nich pamiętam, bo czytałam je tylko raz.
Mhm.
I czytałam jeszcze na maratonie czytelniczym którąś część, trzecią część, którą znam w ogóle najsłabiej i bardzo ciężko mi jest jakoś fabułę sklecić.
Mhm. Trzecią część, tak. Ja filmu Kosogłosa i jednego i drugiego widziałam tylko raz w kinie na premierze i nigdy później już nie obejrzałam Kosogłosa.
Ja wydaje mi się, że też raz tylko oglądałam i to nawet, wiesz, takie urywki, co, co, co to w telewizji leciały.
Mhm.
A pierwsze dwie części co znam bardzo dobrze, więc faktycznie z tą ostatnią mam w ogóle problem, żeby stwierdzić, co się dzieje. W ogóle też z całą serią jestem po prostu ciekawa, jak no, starszy człowiek to, no, no to po latach na to spojrzy.
Po latach. Mhm.
E, Gon, oczywiście.
Więc tutaj może też króciutko, bo nie ma co przedstawiać wam tej serii po raz osiemdziesiąty siódmy.
Uwielbiam Gon.
I tutaj znowu na przykład pytanie, czy Gon to dystopia? No tak, no jeżeli mielibyśmy w coś ją włożyć, no to w dystopię.
Może bardziej fantastykę nawet, ale jest to komentarz dystopijny dalej.
Ale no właśnie, plus też te elementy fantastyczne, one są gdzieś tam, no właśnie.
Apokaliptyczny trochę. To się wszystko dzieje, to jest mega pomieszane w sumie w Gon.
Ale porusza to tematy ważne społecznie, co dla mnie już od razu bardziej wpada w dystopię.
Tak. Tak, i przedstawia to czarną wizję przyszłości.
Tak.
Przyszłości slash teraźniejszości.
Tylko ta przy... No właśnie, tylko właśnie ta y, wizja przyszłości jest nie do końca realna. A to musi chyba być w dystopii.
Nie zgadzam się. Według mnie... Nie, nie, poczekaj.
<laughs> Moce z rąk, zielony, zielony
<laughs> Nie, nie mówię o samych, y, samych mocach głównych bohaterów, bo no oni mają jakieś mutacje swoje. Tak, tak książka brzmi paskudnie, jak się opisuje, nie możecie się tym, nie możecie się tym sugerować. Um, I według mnie chodzi tutaj o e, hierarchiczność i e, podział e, dzieciaków, który jest od najmłodszych lat.
podział. No rozumiem, rozumiem. No dla nas, myśmy to zakwalifikowały. Dajcie koniecznie znać, czy wy się zgadzacie. Dwa zdania o fabule?
Um, mamy piętnastolatków, którzy nie mają wyjścia z, ze swojego miasta, otacza ich bańka, niektórzy mają dziwaczne mutacje, muszą polegać tylko i wyłącznie na sobie. piętnaście i mniej, kiedy mają urodziny, to znikają z tego miejsca.
Tak, bo wszyscy dorośli też po, po piętnastym roku życia, wszyscy inni też zniknęli.
Tak, no i próbują sobie ułożyć życie, próbują ogarnąć sytuację, próbują przeżyć.
Przetrwać, no. E, tutaj również tak jeszcze tylko, żeby wspomnieć, opowieść podręcznej, klasyk, e, nie muszę wam tego przedstawiać. E, wydaje mi się, że każdy człowiek gdzieś tam siedzący w literaturze prędzej czy później po opowieść podręcznej sięga w jakiejkolwiek formie, bo to jest wielka książka w, w historii, mam wrażenie, literatury.
E, więc tego Wam nie będę przedstawiać. Natomiast jeżeli lubicie opowieść podręczną, to inna bardzo interesująca dystopia, o której jest bardzo cicho, e, moim zdaniem, która jest świetna i też wiąże się z motywami, które są w opowieści podręcznej, to jest Mroczna kołysanka Poli Ho Yen. E, I tutaj również mamy świat, w którym główną, e, głównym problemem, a właściwie głównym zagadnieniem książki są dzieci i kobiety e, właśnie w ciąży. Tu jest świat, w którym od dwudziestu lat nie przyszło dziecko w naturalny sposób na świat.
Mhm.
E, I to jest bardzo długi proces, żeby właśnie przejść typowo taki medyczny, żeby móc zajść w ciążę i później, kiedy już to dziecko się rodzi, ono jest bardzo mocno monitorowane przez, tak w skrócie myślowym, rząd. I matki i rodzice, którzy wychowują te dzieci, również są bardzo mocno e, inwigilowane, żeby właśnie wychować te dzieci na modłę e, taką, jaką chce władza. I to jest bardzo interesujące spojrzenie. Też takie, ja najbardziej co lubię w dystopiach, to jest ten taki gdzieś głosik z tyłu głowy, który mówi mi, teoretycznie to moglibyśmy być my.
Mhm, tak.
I jestem w stanie sobie wyobrazić, że za x lat tak będzie wyglądać gdzieś tam nasze życie. I to jest jedna z tych książek, co do których mam poczucie, że mogłaby się wydarzyć naprawdę. Jest przerażająca i bardzo też błyskotliwa i też porusza wiele ciekawych problemów dzisiejszego społeczeństwa. Mroczna kołysanka była super. Bardzo bym chciała, żeby więcej osób ją przeczytało, dlatego że po prostu jest tego mocno warta. I jest też na różnych platformach w audiobooku na przykład. Jeżeli nie chcecie kupować książki papierowej, chociaż zachęcam, to możecie też przesłuchać.
E, tutaj mamy dwie książki, o których, e, których nie mamy fizycznie, e, więc żeby powiem o nich, żeby nie zapomnieć.
A, no tak.
Toksyczne dziewczyny, które się nam zgubiły.
Tak, ale tutaj też to jest taka płynna sytuacja.
Tak, to nie wiemy po prostu, jak ją skategoryzować za bardzo tę książkę.
To nie jest dystopia per se, ale równocześnie nie jest to też żaden inny podgatunek.
<laughs> Dokładnie. Także jeżeli do czegoś miałoby to trafić, to do dystopii według mnie.
Nie wiem, czy się zgadzam, ale równocześnie nie mam też lepszej odpowiedzi.
No, no właśnie. I znowu tutaj, co mnie trzyma w, w tej dystopii, to ta hierarchiczność, tak samo jak w Gone, e, i budowanie nowego systemu e, przy jakiejś tragedii, to e, mi się kojarzy.
Mhm. No właściwie to też jest częsty motyw dystopijny, więc może tak.
No, no właśnie, może tak. Nie wiem.
My jesteśmy nieprofesjonalnymi recenzentkami książek, jak coś, nie po e, studiach literackich.
E, tak, to ja pamiętam, jak ją czytałam po raz pierwszy i po prostu byłam w niebo wzięta.
Mhm.
E, uwielbiam tego typu historie, uwielbiam dystopię w ogóle jako sam gatunek i wszystkie rzeczy, które <laughs> same uznajemy za dystopię. Uwielbiam tego typu e, właśnie książki. E, uwielbiam to, że ona była nieoczywista, była dziwaczna.
Może dwa słowa o fabule, bo bardzo dawno nie mówiłaś o tej książce.
Tak, to prawda. E, właśnie dlatego, że jej nie mamy fizycznie, <laughs> niestety.
Mhm.
E, więc Toksyczne dziewczyny to historia e, szkoły prywatnej na wyspie, e, która jest jakiś dziwaczny wirus szalejący, który znowu podobnie jak Gone Dziewczyny dostają różnych mutacji. Dziewczyny, bo to szkoła żeńska. W ogóle jest tam jedna mega tragiczna historia jednego nauczyciela i pamiętam, jak y, ja się powstrzymywałam, żeby nie ryczeć, żeby tylko <laughs> szybciej to dokończyć, żebym już wiedziała, co się, co się wydarzyło.
Mhm.
Y, wątek romantyczny, świetny. Bardzo mi się podobał osobiście. Y, bardzo musiałam też przeczytać znowu. Ona była na przełomowa po prostu.
Mhm, tak.
Y, była idealną y, odpowiedzią na, na moje potrzeby y, książkowe, więc, więc ja ją uwielbiam. Słuchaj, też ją czytała.
Tak, i było naprawdę niezłe. Tutaj również e, bardzo krótko Silos. Ja Silosu jeszcze nie czytałam, natomiast oglądałam serial i ta historia jak najbardziej jest pasująca do tego filmu. E, daję Wam znać, że Silos mam w planach. Tutaj mamy historię, w której coś się takiego wydarzyło, że ludzkość żyje e, w silosie. E, I jest to bardzo tajemnicza historia. Jest oficjalny jakby zakaz, żeby wychodzić z silosu na zewnątrz i nie do końca jest wiadome dlaczego i co się właściwie dzieje na zewnątrz. I my razem z bohaterami odkrywamy to bardzo, bardzo powoli, przynajmniej w serialu, ale z tego, co Tata mówił w książce również. E, więc to jest historia, która jak najbardziej do tego pasuje. Silos Wam bardzo polecam do obejrzenia na Apple T V, jest świetnym, świetnym serialem. E, oglądaliśmy go zresztą całą rodziną, wszyscy go oglądaliśmy.
To prawda, to prawda. Ja nie dokończyłam nigdy.
Tola co prawda nie, nie całe, nie dwa sezony, ale tak. E, więc to jest jedna historia. I tu Wam jeszcze pokażę taką typową dystopię młodzieżową e, w stylu właśnie Igrzysk Śmierci, w stylu Niezgodnej, której tutaj nie dałyśmy, dlatego że moim zdaniem Niezgodna jako dystopia nie jest <laughs> wybitną historią. Jest taka...
Zgadzam się.
Jest, jest zabawna i rozrywkowa, ale nie jest to koncept, który mnie osobiście bardzo przekonuje. Czy na przykład Więzień Labiryntu. Ja nie przeczytałam nigdy do końca tej serii, czytałam tylko dwa pierwsze tomy. Ale kojarzysz tą serię? E, natomiast to też nigdy nie był koncept, który jakoś do mnie trafił, ale trafiła do mnie inna dystopia młodzieżowa, czyli Legenda Marie Lu. To jest bardzo dobra seria, ona ma cztery tomy, które wszystkie są moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie. Tutaj poznajemy historię, kiedy po mm, różnych wydarzeniach, katastrofach, wojnach e, Stany Zjednoczone e, no, kończą swoje istnienie i powstają dwie jakby odrębne od siebie strony polityczne, czyli Republika i Kolonie, no i one ze sobą bardzo walczą. I mamy dwójkę bohaterów, jedną dziewczynę, ona ma na imię June, June, która właśnie jest w takiej elitarnej szkole, i mamy Deja, który z kolei żyje w slumsach i on walczy właśnie z Republiką. No i oczywiście tutaj będzie bardzo ważna relacja między tymi bohaterami, którzy gdzieś tam na siebie wpadną w międzyczasie, biorąc pod uwagę, że wierzą w dwie zupełnie inne rzeczy, ale też to, co jest najciekawsze i świetne w tych książkach, to jest to, że patrzymy też, jak bardzo łatwo jest na przykład manipulować właśnie ludźmi, dostarczając im za mało informacji albo przekłamane informacje i jak łatwo jest wpływać e, i po prostu zakłamywać rzeczywistość.
Albo... Mhm.
I kiedy nasi bohaterowie zaczynają odkrywać, co tak naprawdę się dzieje pod powierzchnią, e, to to też wzbudza do wielu dyskusji na temat jakości społeczeństwa. Więc to jest, poza tym, że świetna rozrywka, to też ta dystopijna część jest bardzo interesująca i również dość bliska, bo ona oczywiście ma wiele elementów totalnie wymyślonych, ale jednak nie jest to absurdalne do czytania w kontekście naszego świata. Bardzo, bardzo dobra seria.
W ogóle w kontekście Niezgodnej, to Niezgodnej nie czytałam, widziałam tylko filmy i pamiętam, że jak byłam młodsza, to bardzo je lubiłam i oglądałam je, wiesz, na równi z, z Igrzyskami Śmierci. Oczywiście z perspektywy czasu to jest abstrakcyjne, bo Igrzyska Śmierci są tutaj, a Niezgodna gdzieś tutaj, ale bardzo lubiłam Tris.
No tak, tak, tak.
Clue jest takie, że tak bardzo lubiłam Tris, że e, moje konto, moje chyba wszystkie konta nazywały się e, Tris trzy jeden jeden dwa. Wszędzie.
No okej, nie wiedziałam o tym.
Naprawdę. Wszędzie.
Alright.
Bo byłam taka, hmm, Tris trochę jak Tola, brzmi podobnie.
A nie!
<laughs>
Okej.
No. Nie, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Przecież wyobrażasz sobie, małą dziewczynkę siedzi obok przy telewizorze, laska tam skacze z budynków, w ogóle jest niezgodna, o, są tacy inni niż wszyscy, tacy niebezpieczni. I, i wiecie, dziewięciolatka tak patrzy, no, <laughs> to ja, ja totalnie bym skakała po tych budynkach.
To ja. Znaczy ja z Niezgodną mam tak, że ja doceniam niektóre próby, które zostały tam powzięte, e, próby jakiejś takiej dyskusji.
Tak.
<laughs> Natomiast no nie jest to jakiś taki moim zdaniem... E, inaczej, to jest niezły potencjał pomysłu, ale on nie jest do końca tak zrobiony, żeby był satysfakcjonujący moim zdaniem. Plus też ja nie czytałam nigdy tomu trzeciego. Ja wiem, jak się kończy ta historia, bo już nadziałam się wielokrotnie w swoim życiu na spoiler, ten największy. E, natomiast no, ja sama nie skończyłam, bo też nie byłam aż tak na to chętna. W każdym razie...
Jeszcze, jeszcze jedno. I poczekajcie. Niezgodna, a nie Gon. Co sprawiło, że to niezgodna zdobyła to miejsce, a nie Gon?
Mhm. No bo była bardziej podobna do Igrzysk Śmierci. E, no to dwa klasyki. To Lena.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Mamy w domu, ale ma czarną okładkę i absolutnie wtapia się w tło i, i jest jaszczurką, nie da się go znaleźć, przykro mi, kameleonem.
Kameleonem, no.
Ehm, ja czytałam bardzo często e, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty porównuje się do Folwarku Zwierzęcego. Ja bym nie robiła tego porównania, to są dwie różne książki, po prostu obie em, bojkotują władzę w swój różny sposób. To jest trudna książka, ciężko się przez nią brnie, e, trzeba dużo samemu poskładać. Jest oczywiście to kultowa historia, którą uważam, że warto znać. Em, mi się osobiście podobała, chociaż miała swoich wiele irytujących yy, fragmentów, to jest absolutnie wartościowa i tego nie można, nie można jej zabrać, jest bardzo bystra, ale jeżeli miałabym polecić coś bardziej uniwersalnego, to byłby to Folwark Zwierzęcy po prostu. Tylko on nie jest dystopią, tak nam się wydaje.
Właśnie, taki mamy problem z Folwarkiem. Czy to jest... Nie, chyba nie.
Chyba nie. To jest po prostu bardzo długa metafora.
Mhm.
I czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita. Co jest z tymi dystopiami, że muszą mieć numery w nazwie? One chcą mnie zabić. Ja nie jestem w stanie zapamiętać numerów. Dzień dobry.
I tak ci nieźle poszło.
Dziękuję, dziękuję.
No.
To jest...
Dzień dobry, Arka. Ona gada sobie z nami ostatnio bardzo dużo.
Niedawno skończyłam, więc nie będę dużo opowiadać na temat czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita. Uważam, że znowu jest to wartościowa książka. Nie dla mnie może osobiście, w sensie nie, że nie jest dla mnie wartościowa, bo jest, ale nie jest... Yy, Nie jestem jej odbiorcą po prostu docelowym, tak mi się wydaje.
Ty...
I znam osoby i są na pewno osoby, które docenią ją o wiele bardziej niż ja to zrobiłam. Jeżeli macie przeczytać tę książkę z jednego powodu, to byłby to Guy Montag, nasz główny bohater, absolutnie dynamiczny, który się zmienia, jego przemyślenia są fascynujące, yy, więc, yy, więc z tego względu polecam ją najbardziej.
Mhm. Shustermana to chyba nie musimy Wam przedstawiać. Podzieleni, e, wyszły trzy tomy, a ja gdzieś, ja nie wiem, czy mi się to nie przyśniło, ale gdzieś mi się widziało, że czwarty tom jest zapowiadany typu na kwiecień albo na maj. E, natomiast ja nie wiem, czy to jest prawda, bo jak potem zobaczyłam na Instagramie, to już nie, nie było tej informacji, więc I don't know. Ale są aktualnie trzy e, i jeśli chodzi o Podzielonych, to to jest bardzo, bardzo taka też typowa dystopia, e, która się dzieje tak naprawdę w niedalekiej e, odległości czasowej od tego, jak my żyjemy sobie dzisiaj. E, I też jest takim, taką dystopią młodzieżową, która gdzieś tam dzwoni niekomfortowo blisko.
Mhm.
E, no i Kosiarze oczywiście też, to jest trochę, e, no dla nas to na równi, chociaż każda z nas prywatnie ma swoją <laughs> ulubioną serię, bo ja Kosiarze, tola Podzielonych. E, natomiast Shusterman po prostu jest bardzo warty waszej uwagi, jeżeli jeszcze nie czytaliście jakimś cudem, bo on w świetny sposób łączy e, wszystkie najlepsze cechy młodzieżowej książki, czyli właśnie szybkość, napięcie, e, zaangażowanie e, i też po prostu dobrą rozrywkę, jeśli chodzi o czytanie.
A przy tym ma świetnych, świetnie wykreowanych, zróżnicowanych bohaterów.
I świetnie wykreowany świat, który porusza bardzo ważne e, problemy e, też dzisiejszego społeczeństwa, tak samo jak i w Podzielonych, i w Kosiarzach. E, tutaj w Kosiarzach mamy trochę taką dyskusję, co by było, gdybyśmy byli nieśmiertelni, a raczej nie bylibyśmy w stanie umierać naturalnie już, e, bo poszłaby medycyna tak do przodu. A w Podzielonych mamy dyskusję pod tytułem co by było, gdybyśmy dali rodzicom możliwość rozszczepienia swoich niepełnoletnich dzieci. Czy by korzystali z tego? Na pewno nie, prawda? Jeżeli dziecko byłoby...
Świat nie jest taki zepsuty.
E, e, no właśnie, świat, świat jeszcze ma w sobie jakąś dobroć, prawda? Prawda?
No, no nie ma.
A potem czytamy e, Podzielonych i nagle nam się okazuje, że ha. I to znowu jest, są takie książki, w które jest zaskakująco łatwo moim zdaniem uwierzyć. E, przede wszystkim jak się przejdzie przez pierwszy tom Podzielonych, bo z każdą kolejną gdzieś tam rozdziałem już później, jak wejdziecie w historię, to dokłada wam się tylko ta perspektywa pod tytułem to mogłoby się wydarzyć.
Tak. To mógłby być po prostu um, uniwer- uniwersum obok.
Tak, dosłownie.
No. A co jest, tak już kończąc Shustermana, to co jest z nim świetne, to to, że możecie się i przy, tej, przy tych książkach dobrze bawić, bo Płynie się przez nie, są niesamowite do czytania, y, są bardzo angażujące, ale też można o nich, przy nich pomyśleć i zastanowić się nad różnymi kwestiami na temat życia, śmierci i wszystkiego obok.
Mhm.
Y,
To jest też na przykład y, bardzo fajna książka do dyskusji, y, no nie wiem może czy w szkołach, ale na przykład na takim, wiecie, klubie czytelniczym, bibliotecznym, dla właśnie, jeżeli mamy tutaj, nie wiem, bibliotekarki albo nauczycielki, nauczycieli, bardzo Wam polecamy, żebyście spróbowali przeczytać i na przykład właśnie wziąć to na tapet przy jakiejś dyskusji z, z młodzieżą.
mhm, absolutnie. Tak. Tak, zgadzam się.
Bo to jest, ja jestem też bardzo ciekawa, jakby to poszło, bo wydaje mi się, że można tutaj mieć wiele ciekawych przemyśleń.
Zgadzam się i bardzo chętnie chciałabym je usłyszeć, więc jeżeli czytaliście Kosiarzy albo Podzielonych, albo jakąkolwiek z książek, którą wymieniłyśmy, to yy, podzielcie się waszą opinią w komentarzu.
Brzydcy. To jest dystopia, która zdecydowanie ma więcej wad niż wszystkie poprzednie młodzieżówki, natomiast moim zdaniem nadal jest ciekawa, bo tutaj z kolei poznajemy świat, w którym w wieku szesnastu lat przechodzi się przez operację plastyczną trochę i takie upiększenie, żeby stać się ślicznym, bo bycie ślicznym w tym świecie jest największą wartością. No i mamy naszą bohaterkę, która bardzo o tym marzy, bo też właśnie po tym, po tym zabiegu można też przejść do lepszej części miasta, ma się perspektywy, których się nie ma jako człowiek właśnie brzydki, ale to fabularnie to ma trochę wad, natomiast sam koncept i właśnie tego, czym jest piękno i jak bardzo piękno wpływa na postrzeganie człowieka, czy w ogóle, no, no właśnie ten, te standardy piękna są tutaj ciekawe, natomiast też Wam tam dam tylko znać, że to jest bardziej rzucone dla Waszej samoistnej e, e, dyskusji ze sobą w głowie, niż to jest bardzo roz, e, rozdrabniane tutaj, bo autor się nie na tym skupia, to jest zdecydowanie najbardziej rozrywkowo-przygodowa dystopia niż dystopijna dystopia, e, ale wciąż jest to ciekawe, jeżeli macie e, chętkę na takie właśnie mm, dystopie typu Igrzyska Śmierci z lat dwa tysiące dziesiątego, to to jest również w tym klimacie.
Człowieka. Mhm. Mózg za każdym razem, jak myślę sobie o Igrzyskach Śmierci, to nie pojmuję, że takie, że mam tą radość i ten przywilej żyć w czasach, w których Igrzyska Śmierci powstały. Za każdym razem to mi po prostu głowę rozsadza.
Mhm. Ja mam jeszcze lepiej, bo ja by, byłam, ja byłam świadoma, <laughs> kiedy wychodziły filmy e, na żywo, wiesz, ja byłam jedną z tych osób, co sobie e, zakręcały warkocze na bok i kupowały, kupowały sobie, wiesz, koszulki i szłam tak na, do kina.
No, ty masz, ty masz to najlepiej w ogóle. No, właśnie, tak. No, i mogłaś ich doświadczyć w kinach. Wiem, Zuza, wiem. Wiem, Zuzanko.
I to było coś.
Widziałam te zdjęcia.
I know.
Właśnie jak montowałam ten album rodzinny, to natrafiłam na parę twoich zdjęć, takie dwa tysiące czternasty. Wspaniałe one były. Uważam, że jeżeli miałabym wybrać jedną osobę, którą znałam i która byłaby tą dziewczyną w dwa tysiące czternastym, to byłaś to ty.
Nie, nie, to Lena.
<laughs> Ale to nie jest komplement w ogóle.
Ja wiem, ale to... Y...
Ale wiesz, że to prawda.
No cóż, nie mam na swoją obronę wiele.
<laughs> Nie, nie masz, ale to jest piękne, no po prostu jak dziewczyna z Pinteresta dwa tysiące czternaście, no.
Mhm.
Wspaniałe, wspaniale, ta kapsuła czasu, mua, wspaniale się bawiłam.
I ostatnia książka, którą chcę Wam tutaj pokazać, bo o niej też bardzo rzadko, właściwie tylko raz o niej wspomniałam, a jest to ciekawa ciekawostka, to jest Kingdom of Without i to wygląda na fantasy, ale nie jest. To jest typowa dystopia. Żyjemy w Pekinie, który też po różnych tam buntach, rewolucjach podzielił się na wiele okręgów i im dalej jakby od centrum, tym biedniejsi ludzie. No i nasza główna bohaterka Ning, ona żyje w szóstym kręgu, czyli bardzo daleko już od tego centrum i w tym jej kręgu bardzo popularny jest narkotyk, który nazywa się Zadowolenie i jej ojciec też jest od niego uzależniony, no i ona,
Aha, też, czy ona jest?
ona była, już teraz nie jest, teraz próbuje gdzieś tam no, przeżyć, przetrwać.
Okej. Okej, okej.
Zostaje postawiona przed sytuacją, w której musi uzyskać pieniądze i ma ofertę pracy, a właściwie takiego jakby ala skoku i kiedy ona, bo jest dobrą złodziejką, i kiedy ona idzie właśnie na tą akcję, to zaczyna się dowiadywać, jak funkcjonuje rząd, jak funkcjonuje e, reszta miasta e, i to jest najbardziej przygodowe również z całej tej ekipy <laughs> książek, ale jest to ciekawe, bo to wygląda niepozornie i zaczyna się niepozornie, ale naprawdę ma kilka takich elementów dystopijnych, przerażających i bardzo ciekawych.
I reszta miasta.
Samo to zadowolenie i właśnie fakt, że w młodzieżówce jest aż tak ono opisywane i aż tak jest istotne dla fabuły, to było też takie moim zdaniem bardzo odważne w młodzieżówce, bo ja nie przypominam sobie aż, do, bo tutaj to jest naprawdę bardzo duży wątek i sama e, bohaterka, która zmagała się właśnie z uzależnieniem w wieku lat typu czternastu i ona o tym opowiada.
Zgadzam się. Mhm. To jest bardzo odważne.
Więc to Wam polecam, to też jest książka, o której ja praktycznie nie słyszałam w internecie, a może Wam się naprawdę spodobać, plus jeżeli lubicie wątki romantyczne, to tutaj jest jeden, ale całkiem nie najgorszy. I tym sposobem to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałyśmy. Dajcie koniecznie znać, e, czy czytaliście już Wschód Słońca w dniu dożynek, czy będziecie robić reread całej serii lub rewatch filmów, tak jak my.
Jakie są wasze ulubione dystopie, których tutaj nie pokazałyśmy?
Na przykład, albo w ogóle Battle Royale widziałam też yy, na mojej liście dystopii, jak później, wiem, bo pytałaś, a jak później sprawdzałam na Goodreadsie, to okazało się, że Zuza sprzed trzech lat dodała na dystopię, yy, na półkę.
No, no to pytałam cię, no. Ale ja się chyba z Zuzą sprzed trzech lat nie zgadzam.
Ja chyba też się dlatego ci nie mówiłam tego przed nagrywaniem, bo Battle Royale to jest takie...
Mhm. Mhm. To i, no nie.
No właśnie.
No.
Dystopia to jest gatunek moim zdaniem trochę płynny i czasami ciężko jest stwierdzić, co jest czym, także nie obrażajmy się na siebie, a jeżeli chcecie nam coś nas poprawić, to oczywiście zachęcamy do tego w komentarzu, a tymczasem my się będziemy z wami żegnać. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Cześć! Nie wyjdźcie ze mną. Uuu, interesting choices!
Thank you.
Pokaż do kamery, co wzięłaś sobie.
Leci do mnie do pokoiku.
Okej. Okej. A tego nie chcesz? To jest też bardzo dobre.
Nie, bo pamiętam, jak mi to wciskałaś, jak to przeczytałaś po raz pierwszy i mam e, flashbacki z Wietnamu.
Dobra, dobra. Dobra, nieważne. No cieszę się, że chociaż dwie sobie zabrałaś.
No właśnie, właśnie.